Cześć! Mamy dzisiaj dla Was kilka pomysłów na pyszne bułeczki śniadaniowe, które są bardzo proste. Zrobicie je dosłownie w kilka minut i wyjdą na pewno każdemu. Zobaczcie.
Słuchajcie, na pierwszy ogień bierzemy pyszne jogurtowe bułeczki bez drożdży. Nie byłabym sobą, gdybym nie pokazała Wam najprostszego przepisu, jaki istnieje. A poza tym idealnie się nadadzą na śniadanie. Do miski wkładam pięćset gramów mąki pszennej, dwieście pięćdziesiąt gramów jogurtu naturalnego, dwie łyżki roztopionego masła, półtorej łyżeczki sody oczyszczonej, pół łyżeczki soli, po czym dokładnie wyrabiam ciasto tak długo, aż składniki się połączą i powstaje elastyczne, rozciągliwe ciacho. Formuję bułeczki i układam je na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Każdą smaruję dodatkowo jajkiem i posypuję pestkami dyni. Piekę je w nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni piekarniku przez dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut, aż się ładnie zarumienią. Po wystudzeniu kroję bułeczki i smaruję masełkiem. Są zaskakująco smaczne na tak prosty i szybki sposób wykonania.
Ja Wam pokażę przepis na domową pitę, które według mnie zrobione samodzielnie są o wiele bardziej smaczne od takich kupionych w sklepie.
Mhm. Ja.
Do tego wykonanie ich jest naprawdę tanie. Zobaczcie. Do miski wsypuję trzy szklanki mąki pszennej, siedem gramów suchych drożdży, łyżeczkę soli i dodaję półtorej szklanki letniej wody. Wyrabiam gładkie, elastyczne ciasto. Gotowe ciasto przykrywam ściereczką i odstawiam w ciepłe miejsce. Następnie dzielę je na niewielkie części, z każdej robię kulkę. Kulki rozwałkowuję na placuszki o średnicy mniej więcej dwanaście do piętnastu centymetrów i zostawiam do wyrośnięcia na około pół godziny. Gotowe placuszki piekę w dwustu dwudziestu stopniach przez około piętnaście minut, tak aby były rumiane. Nasza pita to buła typu greckiego, która po przekrojeniu tworzy kieszonkę doskonale nadającą się do faszerowania. Przygotowanie jest bardzo proste, ilość składników niewielka, a smak nie do opisania. Koniecznie spróbujcie.
Nic tak nie smakuje i pachnie jak świeżutkie, chrupiące bułeczki wyjęte prosto z piekarnika.
No mi już burczy w brzuchu.
W takim razie nie przedłużajmy, bierzemy składniki, niewiele ich jest i robimy.
Robimy. Do miski wsypuję jedną szklankę mąki pszennej chlebowej lub zwykłej oraz jedną szklankę mąki pszennej pełnoziarnistej. Dodaję siedem gramów drożdży suchych i mieszam.
Dodaję trzy łyżki oliwy lub stopionego masła, łyżeczkę soli i trzy czwarte szklanki letniej wody. Mieszam i zagniatam elastyczne ciasto, aż przestanie kleić się do rąk.
Teraz należy przykryć je ściereczką i odstawić na godzinkę do podrośnięcia. Gotowe ciasto krótko zagniatamy i dzielimy na sześć równych części.
Z każdej części formujemy bułeczkę, którą smarujemy odrobinką wody i posypujemy ulubionymi ziarenkami.
Po czym wkładamy do piekarnika rozgrzanego do dwustu dwudziestu stopni na piętnaście minut.
Bułeczki najlepiej smakują jeszcze ciepłe, ale kiedy stracą na swojej świeżości, można je bardzo łatwo odświeżyć, wkładając dosłownie na kilka minut do gorącego piekarnika. Na trzeci dzień nie musicie się martwić, na pewno nie dotrwają.
Domowe bułeczki świetnie smakują zarówno z wytrawnymi, jak i słodkimi dodatkami. Chrupiąca skórka sprawia, że nie można się im oprzeć. Dodatkowo łatwe wykonanie i proste składniki zachęcają, aby zrobić je częściej na śniadanie niż tylko raz na jakiś czas. Spróbujcie, a na pewno się z nami zgodzicie. Smacznego!